Kochani, w takich pięknych okolicznościach zimowych e, zapraszam Was dzisiaj na taką naszą zimową, totalnie zimową e, rutynę. Ale zazwyczaj to, co tutaj w górach robimy. My w górach, jak wiecie, z mojego pierwszego kanału nie jesteśmy już pierwszy raz. Przyjeżdżamy tu już ładnych parę lat, ale takiej zimy nie pamiętamy, żebyśmy mieli tak non-stop śnieg, jak tu jesteśmy. Więc tym bardziej będzie nam miło Wam pokazać piękne widoki, zabaw trochę na śniegu, no i tego, co fajnego tutaj robimy. Pokażę Wam też fajne zimowe gadżety, które nam się przyda- przydają dla dzieci przede wszystkim. E, sądzę, że na czasie bardzo, bo prawie teraz wszędzie na całym świecie pada śnieg. No oprócz naszej Florydy, na której mieszkamy, tak wiecie, na co dzień, ale tu jest po prostu cudnie. Zobaczcie, co się dzieje. Przy zimowej rutynie mąż ma czas, żeby zrobić żonie kawę. <laughs> Zimową rutynę trzeba też zacząć od śniadania. I słuchajcie, śniadanie zazwyczaj e, jest jakieś takie, wiecie, no nie bardzo szybkie. Takie, które mogą dzieciaki chwilę poczekać, ale takie, które lubią. I ja akurat dzisiaj robię pancake'i, więc zostawię Wam przepis na dole w, w opisie filmu, bo dzieciaki bardzo lubią pancake'i. A wiecie, jednak potrzeba jednak troszkę więcej czasu niż, wiecie, na przykład zwykłe płatki z mlekiem czy, czy jajecznicę, to trzeba więcej czasu na nie troszkę, na przygotowanie i na usmażenie, więc zaczynamy od śniadanka. Najlepszą rzeczą, jaką można polecić narciarzom, tak jak tutaj mamy narciarkę, właśnie Wikusia przedstawia Wam bieliznę termiczną. Składa się to z koszulki, tak Wikuś? I z takich leginsów. Najczęściej jest to takie właśnie przylegające do ciała i najprościej mówiąc, co robi nam bielizna termiczna, to jest to, że daje nam ciepło, a oddaje wilgoć. Tak, Wikuś?
Dokładnie, czyli nie pocimy się w tym jakoś za dużo, nie jesteśmy właśnie mokrzy, co za tym idzie też nam jest dużo bardziej ciepło, no i idealnie się sprawdza. No i, i nie trzeba mieć nie wiadomo jakich grubych warstw. Dobra, lecimy na te sanki, co?
Yes.
Jest! Dla Kasperka wybieramy wygodne, przede wszystkim bawełniane ubranie, czyli koszulka i spodnie, z tego względu, że Kasper ma bardzo ciepły kombinezon i już nie potrzebuje nic więcej. U Kasperka też ciągle jeszcze pamiętamy, jak zawsze, o ochronie przed odparzeniami pieluszkowymi, co jest ważne przy <laughs> zabawach śniegowych. No i oczywiście tutaj polecam Wam już nie pierwszy raz Alantan Maść Plus. Oprócz tego, że maść jest super na odparzenia pieluszkowe, to co Wam już mówiłam, to też jest świetna na wszelkiego rodzaju jakieś rany, podrażnienia, ale też, co teraz się rewelacyjnie składa przy takiej właśnie em, zimowej aurze, chyba każdemu teraz się coś przyda, naprawdę kojącego i rzeczywiście gojącego e, i mm, chroniącego, już mówiłam, <laughs> usta. Usta strasznie, jak wiemy, raz, że nam się wysuszają, no bo y, przez ogrzewanie, y, przez suchość w powietrzu, przez y, właśnie tą aurę całą, y, a po drugie y, potrzebują dodatkowej ochrony. Y, tutaj też y, no, niekorzystnie nam to wszystko y, sprzyja, a lubimy przecież bawić się z naszymi dzieciakami, y, jeśli tylko mamy na to czas, właśnie w śniegu. Te zabawy są często długie, te wypady takie właśnie zimowe, więc ja Wam powiem, że Alantan świetnie sobie z tym daje radę. I nie tylko na moje usta, ale na usta też moich dzieci, więc przede wszystkim przez to, że ona jest też tłusta i ma w sobie składniki, które mega nawilżają te usta i je chronią. A do tego jeszcze zobaczcie, jak ładnie wygląda, jakbym miała błyszczyk na sobie. Dobra, my uciekamy do naszych aktywności związanych właśnie z zimową rutyną. Ja Wam maść serdecznie polecam, już nie pierwszy raz, jak wiecie, jak widzicie po opakowaniu, używamy tego naprawdę codziennie. No i sami sprawdźcie skład, bo jest rewelacyjny. Zresztą też pisaliście mi ostatnio, że używacie i lubicie, więc czemu nie polecić dalej? <laughs> Mikusia, jak widzicie, zakłada swój y, narciarski już strój, bo równie dobrze jest idealny też i na sanki, żeby właśnie się nie przemoczyć i mieć wygodnie y, z zabawą. Ja tak samo, jak widzicie, <laughs> założyłam swoje spodnie. E, może nie używam ich do nart, ale właśnie idealne są czy na pójście na stok, czy właśnie mm, na zabawy w śniegu. Mówimy z Markiem, że dobrze, że nie musimy robić tego na co dzień, <laughs> tego ubierania.
Od wiosny do wiosny, ale są bardzo fajne te y, rękawiczki ze względu na to, że jak widzicie, Marek je zapina aż naokoło y, nadgarstka, więc dużo lepiej się trzymają niż takie, wiecie, zwykłe. No i przede wszystkim muszą być z takiego materiału, żeby zaraz nie były mokre. I nasz miś już gotowy. A drugi miś, gdzie jest mój drugi miś?
Ja jestem tutaj.
No to chodź. Drugi miś też gotowy, dobra. Idziemy, tacy opatuleni. Kochani, idziemy na sanki. Znowu. O, zobaczcie, jak pada. <laughs> Udało się znowu nam tym razem. Ta zima nas w tym roku rozpieszcza po prostu w górach. E, znowu napadało, e, a dopiero co, e, jak zajechaliśmy wczoraj wieczorem, nie było jeszcze śniegu. E, no ale tak miło nas ta zima zaskoczyła. E, dwa dni temu też tu było biało, ale się wszystko rozpuściło na nasz przyjazd. A teraz znowu pada i ponoć ma padać jeszcze jutro, więc jutro liczymy, że będzie jeszcze więcej śniegu, więc jedę teraz z dzieciakami chociaż trochę pozjeżdżać na sankach. Nawet już gór nie widać. Tak zaczyna być biało. Ach, cudownie. Kto tu jest gotowy już na sanki?
Mm.
Mm? <laughs> Wikuś, jak tam, gotowa?
Ja jestem
Wika to i nawet dzisiaj z tatą idzie na narty już pod wieczór, nie? O, trzymaj się, Kacperek. <laughs>
Even the road is slippery.
Śnieg dopiero zaczął padać, jak widzicie, ale ma dzisiaj go troszeczkę spaść, więc liczymy na to, że będzie go jeszcze więcej. Jutro też zapowiadają opady śniegu, ale już powoli zobaczcie, jak się ładniusio robi. No pięknie jest. E, jak widzicie, Marka z nami tutaj nie ma, bo y, Marek pojechał do sklepu, bo oczywiście u nas jeszcze jest dużo y, rzeczy do zrobienia w nowym domu.
Because he's at the store.
Jeżeli ktoś nie ogląda mojego pierwszego kanału, no to y, w tym...
Mama nie działa.
Nie działa, zaraz podziała, poczekaj. W tym roku wybudowaliśmy dom w górach, więc z tego, z tego tytułu jesteśmy tutaj częściej. Już jeden taki dom też mamy. I z tego tytułu właśnie Marek musiał pojechać do sklepu, żeby kupić jeszcze parę rzeczy, żeby pokończyć, bo jeszcze nasz dom tak do końca w środku nie jest skończony, nie jest dopieszczony, więc dzisiaj ja z dzieciakami szaleję, a później Marek będzie szalał z Wiktorią na nartach. No, uwaga! Kacper, trzymaj się!
Trzymaj się.
Nie wiem, czy widzicie, Wiktoria ma krótkie włosy. Dużo krótsze niż miała. Pokaż się, Wikuś. <laughs> Jak Wikusia z takimi krótkimi? Wygodniej, nie? No, a Oreo co robi? Znowu śpi. <laughs> Ale się nam robi pięknie, co, Wikuś? Spadnie jeszcze więcej śniegu, to jeszcze fajnie będzie nam się zjeżdżać na sankach. Zobaczcie, my sobie tutaj rozbieramy, rozbieramy sobie, słuchajcie, choinkę, a tu nagle Wiktoria zobaczyła, jak wychodzi stąd od nas tak jakby jeleń. O, i poszedł tam już jest. Widzicie, jak szybko ucieka bidulek. Rusia zyskała nową miejscówę. Elegancko, już i teraz nie będzie zimno w plecki od szyby zimnej. I zobaczcie, jak nam napadało. Jak na zamówienie, moja mama się śmieje. Co tam masz, Wikuś, dobrego do jedzenia?
Cheese quesadilla.
Mm-hmm. No, a ty jesz co?
Ja chcę wodę.
Guacamole. Ty chcesz wodę, dobra. Tata tutaj je, a tutaj czeka na mnie. Słuchajcie, taki śnieg, że ledwo co Marek po to jedzenie pojechał.
Bo się samochód ślizga.
Yy, no więc stwierdziliśmy, że zamawiamy szybko jedzenie i idziemy zaraz jeszcze raz na sanki. A co tam? Taka pogoda to wiecie, trzeba wykorzystać. Nie będziemy marnować czasu w restauracji. Jedzenie przyjechało, szybko jemy i uciekamy. Będzie o, o zaraz, misiu.
Really?
No i zaraz będzie.
Uwaga!
I did it.
Kurczaki. Nie!
Po sankach, nartach i czymkolwiek innym najważniejsze jest łyk wody. Ale tym moim dzieciom się chce pić. A jak się śnieg rozpuści, bo i tak jest tu bardzo często.
These rocks are called desert roses.
A wiesz skąd są? Ja kiedyś takie kupiłam w Tunezji, jak była mama małą dziewczynką, znaczy dziewczynką, no taką już starszą.
Why?
To są róże pustyni. Takie same były właśnie w Tunezji.
I patrz jaki um, piękny konik.
Piękne konie. To właśnie wtedy e, przyjeżdżamy do takich tutaj okolicznych sklepików i tu akurat jeszcze nigdy nie byliśmy, a Wikusia uwielbia zbierać różne takie kamienie i oglądać też przy okazji. Więc w końcu mieliśmy czas, żeby podjechać i zobaczyć. A tu zobaczcie, wow, co to jest? Ale to fajne.
I think it's a, some type of fossil.
No, super, co?
No, it is because like,
A tu zobacz, jakie twoje kryształy, Wikuś, co ty lubisz.
yeah.
I tutaj też jakie są wakacje, to można sobie samemu uzbierać kamyczki.
Whoa, look at these rocks.
W ogóle sklep fajnie wygląda z przodu, później wam nagram. Zbiera się kamyczki. To już kiedyś, kiedyś właśnie ten. Byłyśmy z Wikusią. Ale piękne mają tutaj rzeczy. No raj dla Wikusi. Ale jaki drogi.
O, patrz. Shark teeth.
Kopareczki malujemy teraz, tak? Książeczka, która pokazuje nam kolory pod wpływem wody.
Go, go, go.
Ale koparki fajowe. Hmm, hmm, hmm. O, ta jest zielona koparka, zobacz. Jaka zielona, fajna kopareczka. My lubimy rozpalać w tym kominku. Mm, coś cudownego. Teraz czas na rutynę y, rodziców. <laughs> I właśnie sobie mm, oglądamy film, e, pracujemy w międzyczasie i patrzymy sobie na Nasz piękny kominek, który uwielbiamy rozpalać za każdym razem, jak tutaj jesteśmy. E, no i wiecie, taka aura jeszcze sprzyjająca do kominka. Zima, śnieg, kominek prawdziwy, nie jakiś tam oszukany, prawdziwy kominek. A więc cudo. Ja uwielbiam siedzieć przy tym kominku. E, jak trochę mi się zachce <laughs> albo przymarznę, to zawsze tam sobie chodzę, siadam i jest cudnie. Tym optymistycznym akcentem, kochani, kończymy już y, naszą taką zimową y, rutynę, można powiedzieć. Zazwyczaj właśnie jeszcze podsumowując, tak jest, że przede wszystkim narty, przede wszystkim jak jest tutaj w okolicy śnieg, to sanki, y, bo narty są co roku, bo tam nie ma problemu, robią po prostu śnieg. Mm, kominek <laughs> i to, co wszystko dzisiaj widzieliście, to naprawdę robimy takie rzeczy co roku. Oczywiście dzisiaj jeszcze też było urozmaicenie, no bo wiecie, robimy dużo, dużo innych rzeczy z powodu na, mm, spowodowanych tym, że mamy nowy dom i tutaj też, wiecie, trzeba co chwila coś jeszcze robić, żeby pokończyć. No, ale mam nadzieję, że miło spędziliście z nami czas, że em, zobaczyliście sobie ładne widoczki e, i czegoś ciekawego się dowiedzieliście. E, my już się z Wami żegnamy. Do usłyszenia, buziaki. Pa!